Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, słuchajcie, chciałem, chciałem, bardzo chciałem wyekspić tego oto pirata na poziom dziesiąty. Ale byłem też w multi na praktycznie wszystkich trybach i ja nie rozumiem, cała Europa nie gra, czy, czy co jest, bo nie było z kim grać, autentycznie. Może to przez to, że jest jedenasta i może o złej porze nagrywam. Następne odcinki już będę nagrywał popołudniami, żeby przynajmniej ktoś do gry był, tak? Bo tu nie ma autentycznie z kim grać w tym momencie, um, więc będę nagrywał popołudniami następne odcinki. Ale jeszcze dzisiaj, zanim, to znaczy póki tu jesteśmy i mamy mnożnik tylko jeden dwadzieścia pięć niestety, bo znowu nam ukrócili, to trzeba coś zrobić i to tak pięćdziesiąt roślin jako żołnierz i to by było spoko i jak najszybciej. piętnaście cytrynów, to sobie zostawię i zrobimy tak rozgrywkę żołnierze kontra, kontra cytryny. Żołnierze kontra cytryny, żołnierze kontra cytryny na nowej mapie, bo chcę ją sobie zobaczyć. Żołnierze kontra cytryny, gra indywidualna, szalone ustawienia nie. Um, y, żołnierze kontra cytryny, żołnierze kontra cytryny, zomburbia, szalone ustawienia tu. E, żołnierze, chwila, moment, Mati szuka, Mati szuka, Mati znajdzie. To jeszcze nie, cytryny, e, czekajcie, bo tu cytrynów szukam, ja chyba cytryny przeskoczyłem. Um, nie tu, o tutaj to. I żołnierze. Żołnierze, chodźcie do mnie, jesteście bardzo dobrze, zatwierdź. Czy my w szalonych ustawieniach mamy coś, e, po prostu wybuch, niesamowicie mało zdrowia, szalona prędkość, szalone wypchnięcie, po prostu wybuch, to by było dobre. To, to tylko zostawmy. Poziom normalny mm, może być i nie Zomburbia, tylko Zombopolis. O właśnie. Aktywujmy portal. I zagramy, zdobędziemy tam po piętnaście kili, yy, przynajmniej mapę sobie zobaczymy. No strasznie bym chciał pograć na tej mapie. Powinni przez to, że dodają nowy dodatek, dodać też nowy tryb, w którym gra się tylko i wyłącznie na tej mapie. Tak powinno być. I dlaczego tam w jej nikt o tym nie pomyślał? Ja się pytam. Dlaczego? Jesteście fajne gry robicie, ale z tymi serwerami to... to mnie powinniście tam zatrudnić. Ja bym tak zrobił, że one by działały, znaczy no może by działały, <laughs> nie do końca, może na sto procent, ale w pewnym sensie jakoś by tam śmigały. Słuchajcie, piętnaście tych kili, później piętnaście z powrotem w, drug- w drugą drużynę. To nie jest jakby problem, bo to pójdzie bez, bez chyba jakiegoś większego problemu.
Tylko że cytryny mają dużo życia. E, jeszcze mnie przymroziły, nie? Dobra, czy to pójdzie bez problemu tak do końca, to nie wiem. Bo to nie może być, no, nie jestem tak pewny. Mógłbym zmienić postać, ale też za bardzo nie chcę, bo chcę sobie pograć tym dziadkiem przynajmniej dziewiąty poziom dzisiaj na nim zdobyć, bo chciałem dziesiąty, ale z tego względu, że to multi jakoś nie chce za bardzo działać, to niestety, ale musimy sobie poradzić w ten sposób. Po prostu, po prostu. A poza tym też tak, tak się lepiej gra, zdobywa tutaj to odznaczenie. No i patrzcie, jak ucieka. Ty pierunie. No, pierwszy. Nie no, bez jaj, naprawdę? Naprawdę C tysiąc i się nie udało, pomarańczowy promień. Dobra, na razie mam jednego, co jest dosyć ciekawe, bo to jest aż niezwykłe. Bierzemy tak, bierzemy, bo jak mamy jechać już porządnie, to bez ściemy, po, po prostu cytryny nie macie szans. Koniec z wami, bo to nie może tak być. Nie może tak być, że wy się tutaj tak panoszycie. Macie koniec. No, jeden. Mało życia! Mało życia, nikt mnie nie trafi. <laughs> Daję radę. Chwila, jeszcze przeżyję trochę. Chyba się nawet udało go ubić, czy też nie. Nie wiem, imp jest o tyle lepszy, że naprawdę. O, już widzicie, czterech, bez problemu. Dobra, impem zostajemy, bo on tutaj ładnie, ale walczy. Dobrze, obronić to, tu jest tył, ja tej mapy jeszcze tak do końca nie znam, więc tutaj za bardzo się wykazać orientacją w terenie przy was niestety nie mogę, ale się będę starał. Co, padłeś? Nie powstaniesz. I bardzo dobrze, tak ma być. Fantastycznie wręcz. A to co to było? Mściciel z przyszłości, samo wybuchło. <laughs> Aha, taki bajer. Dobra, fajna rzecz jest taka, że mam Z-mecha, który mi na, na pewno ułatwi to zadanie i to bardzo, bardzo. Jeszcze tylko dziesięciu. Energia biotyczna. Podejdźcie tutaj tylko. Gorzej jak wybuchnie ktoś. Bo wtedy to nie będzie dobre. Okej, dawaj następnych. Niech sobie tutaj po prostu przyjdą. No chodź. Po tobie. I po tobie. Super. Tak, żebym czasem ja nie wybuchł, bo to mi naprawdę ten, ten mech daje na mega dużo. Nie? Teraz ty? Jehejhej, zaliczone. Dobrze, jeden. Strasznie ich tu jest.
Przepraszam, mało życia, wybuchło. Dobra, ale przynajmniej ilu? Chwila. Aż dziesięciu już mam. Dobra, jeszcze tylko pięciu i słuchajcie, zadanie zaliczone. To jest spoko. Dobra opcja. Pojawmy się teraz. Powinno tak być, że nowy tryb tylko z tą mapą. Ja powinienem tam pisać im sugestie, bo jest jakiś forum, nie? Gdzie, gdzie jakby fani piszą, e, piszą sugestie im, co mają zrobić. Ja im tam by rozpiskę zrobił ładną. Ja im taką rozpiskę zrobił, że niesamowite to by było. Byś po prostu grę zmieniali, grę by pisali od nowa. A czy nie, no nie do końca, bo planty są naprawdę świetne. Dobrze. No ale dlaczego? Jeju, dlaczego? Przecież to jest poziom niski, oni się... O, super. Oni się powinni dawać zabijać bez problemu. Jak na poziomie niskim, jaki jest poniżej niskiego? Żaden. Przecież na niskim to ja powinienem tu ani razu nie ginąć. Co najmniej, no, no ani razu, tak? Umówmy się. Zero, nul, zero, free, dwanaście. Dobrze, zaraz będzie mech i będzie wypas. A, gdzie ja to uruchomiłem? Dobrze, premia za obronę. Dawaj kolejnych. Jeszcze. Super, to nie ja, ale asystę dostałem. Chodź, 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 do mnie. Jeszcze ty, nie odwracaj się. Haha, pogromca, super. To co, teraz mogę się odrodzić? Fajnie. O, w ten sposób zmieniamy drużynę, zmieniamy team. Tak, ble, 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 ble. Um, na kogo? Różą nie chcę grać, pomarańczem nie chcę grać, cytrynem może. A tu jaki, jaki tu mam B B Q? On jest dobry, no kurczę, wiem, że nim często gramy, ale jeszcze raz. On jest po prostu dobry. Fantastycznie dobry. Musimy to przejąć tylko. Dobra, to ja mam akurat opcję wykaż się Mati i będzie dobrze. E, pokaż się info. Nie, tutaj nie ma info, ale zadania tutaj. Pokonaj piętnastu żołnierzy. Proste, proste, tak. A w dodatku patrzcie, jak zmieniłem tylko e, jakby drużynę, przeniosłem się teraz na rośliny, to jestem od razu pierwszy. Zrobiłem ten odcinek... O nie. O nie. Wiecie, co się podziało? Znowu mi wyłączyło kamerę i to przed, ostatnio robi się notorycznie i to jest z jednego prostego powodu. Dobra, wróciłem. Mam nadzieję, że tym razem już nie padnie, słuchajcie. Jakiś mam problem i nie potrafię go wyczaić. To się zaczęło dziać od tego momentu, gdy jakby GoPro jest podłączone pod, pod nowego Windowsa.
I ten Windows powoduje, że to jakieś dziwne rzeczy się dzieją i po prostu przerywa po czasie nagrywania. Ja nie wiem, czym to jest spowodowane, nie mogę do tego dojść. I to też nie zawsze się dzieje, bo to się dzieje raz za, nie wiem, za czasu, naprawdę. I, i sam nie wiem w sumie, jak to teraz rozkminić. I czym to jest spowodowane. Dobra, nieważne. Najwyżej ten odcinek znowu będzie, znaczy nie, że znowu, ale może akurat zgasnę, to nie jest na sto procent powiedziane. Najpierw to ja chcę załatwić wystarczającą ilość <laughs> nie wierzę. Wystarczającą ilość żołnierzy tutaj. Więc zróbmy to. Pojaw się teraz. Ile ja to... Czekajcie, mam szesnaście... Ty, siedemnaście, patrzcie, widzicie? Samo się pojawiło nagle, od tak. Um, siedemnaście, piętnaście, czyli trzydzieści muszę mieć, tak? Ogólnie zabójstw. Super, fantastycznie. Te wybuchy mogłem ich nie włączać, byłoby o wiele lepiej. Byłoby na pewno lepiej. Z jednego prostego względu, by nie było tutaj takiego chaosu. Ale już jest i trudno. Poszło! Trafi na pewno. Przeszedł i teraz ty. Chodź tu. Dobrze, wyleciał w powietrze. Jak tam wyniki? A tu co się dzieje? Okej, nie wiem, co ten kukurydz zrobił, naprawdę. Może przez tą muzę, którą tutaj uruchomili. Nie mam pojęcia. Ej, i znowu! Może to jest jakiś tutaj taki, taki trik ich. Przejmujemy to. Przejmujemy ten grajdołek. Come on z tym... Wow, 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 wow. Przepraszam bardzo, jeszcze raz. Ale oberwałem. Ja nie mogę. Ale dostałem... A patrzcie, gdzie on wyleciał. Tam do góry na ten głośnik. Z P G, ale to było już nie do ominięcia. Pojawmy się teraz. To było kompletnie nie do ominięcia. Zero szans. Zdobądź fabrykę dronów. Wiem, co jeszcze może być. Po prostu karta, karta pamięci już może nie dawać rady. Ja zmienię kartę na następny odcinek, może to coś da. Bo karta też już jest no, y, drugiej, jakby drugiego życia. Przepraszam. A już to chciałem uruchomić, a nie wyszło. Strefa zagrożenia siedemnaście procent, to dużo mu zostało. Nie będę się kłócił, ale dużo. Jak tam wynik? dwadzieścia sześć. Zobaczcie, jak ja to szybko tym kukurydzem robię. Naprawdę idzie to bardzo, bardzo szybko. No nie ukrywaj się, no nawet nie masz jak się ukryć. Yy, czekajcie, bo ja idę za tym moim kumplem. A tak do końca to nie wiem, czy to było dobre. Przepraszam, zdobądź. Tak jest, tędy, albo i też nie. Tutaj dawaj, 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 dawaj. Siema, cześć, witajcie, będzie ciężko z wami.
Trafiony? <laughs> Ale bajzel zrobiłem. Teraz to już mnie możecie utłuc. Przynajmniej dostałem gwiazdki, super, cieszę się z tego powodu. No tak, znowu, patrzcie. Jakie dziwne coś. Ja się pytam dlaczego. GoPro się wył- samo z siebie. Pojaw się teraz. Nie chcę się pojawiać, chcę wrócić na podwórko. Tak. Czekajcie, już wam tutaj zmieniam. Ciekawe, to jest bardzo ciekawe, dlaczego ono tak samo z siebie. A zobaczę jeszcze jedną rzecz. Mam baterię. Wymieniłem mu kartę pamięci, bo to może ona być winowajcą wszystkiego. E, nieważne, kontynuujmy, zobaczymy. Może będzie działać, a jak nie, to będę potem kminił, co może być e, nie tak. Słuchajcie, zadanko następne, bo ile my tego mamy, tego mnożnika całego? Chwila, moment. E, jeden przecinek dwadzieścia pięć, a do jeden przecinek pięć troszeczkę tylko brakuje. Pokonaj dwudziestu pięciu, coś ciekawego weźmy. pięć teleporterów nie. Pokonaj pięćdziesiąt roślin jako dowolny żołnierz. To się zrobi. I tutaj jako dowolny cytryn, to to zrobimy te dwie rzeczy. Jako żołnierz, czyli że tu. Najprawdopodobniej wiem co jest. Najprawdopodobniej po prostu bateria czy akumulatory mam wszystkie rozładowane, a one na niskim zasilaniu i później zasilaniu tylko z Windowsa nie dają rady. Ja je muszę po prostu naładować, bo <laughs> ja ich praktycznie nigdy nie ładuję, tylko je wkładam, wciskam zasilanie i koniec. I, a czasem no, nie dają rady. Co miałem powiedzieć? Miałem się przenieść na żołnierze i pójść na flagę, bo tu jest rozwiązanie życie. To jest, też jest jeszcze jedna. Jak się teraz wyłączy, to jest w ogóle odcinek testowania kamery. Jak teraz się wyłączy, to jeszcze jedną rzecz zrobię tak na szybko i ona najprawdopodobniej pomoże. Po prostu wezmę baterię, wyciągnę i przerzucę się na tylko i wyłącznie zasilanie z kompa i to też może być dobra opcja. Um, czy mi tutaj to zalicza? Tak. Czyli mogę tu z wami zrobić bajzel, póki jesteście tylko wy małe, tak? Super, to poróbmy tak, póki jesteście tylko wy, aż się nie pokażą bossowie lepsi, to będę sobie do was strzelał. Bo na fladze chyba pięćdziesięciu roślin aż nie ma. O, idą tam już. Już ktoś się tam obudził. Masz szczał. Kończymy z tym. Hehehe, ale jestem dobry w tym, co robię, co nie? Para pa pa pam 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 param pam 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 pam. To co? Jak tam wynik? Dobra, uruchamiajmy flagę. Uruchamiajmy flagę. Uwaga, są dwie minuty nagrania, przy trzech zawsze wyrzucę. Ja nie wiem dlaczego, ja to nie umiem tego pojąć i zrozumieć. Może być tak, że już, bo ta karta naprawdę się przepracowała, ona już wieki mi służy. Może coś być takiego, że faktycznie nie daje rady.
Masz. A na razie nagrywa, ja tu tak kontroluję, jestem ciekaw, czy to będzie działać, czy to będzie działać. Może tak, może nie. Najwyżej znikam i pojawiam się, znikam i pojawiam się co chwilę. Ale to nic, jakoś to ogarnę. Może potem. Cześć, siema, cześć, hej. Przepraszam bardzo, posuń się. Jak tam wynik? Muszę go kontrolować. Dostarczono skrzynię wsparcia, jeszcze dziewiętnaście sztuk. Tu, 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 tu. Cicho. Uwaga, zaraz będą trzy minuty i Mati się przekona, czy miał trochę racji, czy nie do końca. Fajnie, zrobiłem sobie przynajmniej tutaj porządek. Przepraszam, no. Uwaga, są trzy minuty. No to teraz jest najbardziej, najbardziej, e, że tak to ujmę, <clears throat> newralgiczny moment, bo ostatnio w trzech minutach się wyłączyły dwa, wyłączyła dwa razy. Jak przeżyję, to znaczy, że faktycznie może coś karta nie wyrabiała. Wtedy będę już nagrywał na innej. No przepraszam ja was bardzo, o co tu chodzi? Super, pogromca, fantastycznie. E, wracamy. Jeszcze się nie wyłączyło, jeszcze jest dobrze, jeszcze daję radę. No, no jestem ciekaw. Jak to długo pociągnie? Cztery minuty, jeszcze nie. Co atak słoneczników? Dajcie spokój z tym atakiem słoneczników. No. Trzy minuty bez przerwy? Nie żartuj. Nie żartuj, no zepsuj się, zepsuj się. Cztery minuty już prawie, jeju, to faktycznie chyba karta jest schrzaniona. Może tak być, bo z niej nawet już pliki się strasznie wolno zgrywają. Ale tutaj to są pamięci stałe, to się nie powinno psuć. Nie wiem, no. Na razie działa na tej, no <laughs> to jestem co najmniej zaskoczony, bo myślałem, że to kompletnie nie pomoże. Um, dobra. Szalone cele, jako dowolny cytryn. Mieliśmy tam iść, więc trzeba tam śmigać. Prosta sprawa. Prosta sprawa, a to oznacza, że trzeba się też zamienić tutaj. Cześć, super. Jak ja lubię jego minę, jego wyraz twarzy, to jest fantastyczne. Co najmniej fantastyczne. Tutaj, tutaj. No w sumie racja, ile ta karta się nagrała tyle, ta karta tyle odcinków ponagrywała, tyle filmów, z drona też, ze wszystkiego, że może się psuje po jakimś czasie, może tam już się coś nie wytrzymuje. Może coś być nie tak. No to trochę szkoda takiej karty. Do, tabl- do tego, do tableta ją dam. Um, przepraszam bardzo, dajcie dowolnego cytryna, weźmie imprezowego i będzie fantastycznie. Tara ta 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 ta. Zaraz się wszystko wyjaśni. Jak GoPro się wyłączy, to znaczy, że karta jednak jest dobra. Ale coś nie wydaje mi się, że się wyłączy, bo no, się wyłącza już przed pięcioma minutami, a już są, jest pięć, ponad nawet pięć.
Więc tak, odkrył Mati na odcinku błąd kamery. Wyczaił. I teraz się modli, żeby faktycznie to była racja i żeby ta kamera przy sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu minutach się nie wyłączyła. A to ciekawe, nie, bo ona przegrzewa się, GoPro się nie przegrzewa, e, z tym raczej nie ma problemu. A, tylko faktycznie czasem są jakieś symptomy, jakiś kabel czy coś. A mi się to zaczęło dziać, jak teraz zmieniłem Windowsa. On może, nie wiem, jakoś próbuje zasilać to, to U S B, inaczej są inne, inna płyta, nie wiem, nie mam pojęcia. Jakiś jest newralgiczny punkt i coś nie działało. Ale faktycznie to chyba nie działała ta karta, która już jest przepracowana. trzy, dwa, jeden, let's go. Tak, szybciej nie mogę. Come on, come on, come on. Super, ciekawe na ile mi to wystarczy. Trafiłem go tam u góry? Trafiłem. Hehehehe. Ranga S nawet. Spójrzcie, jak poszło. Konfetti. Super. Mnożnik jeden pięć. Gratuluję, Mati, jesteś fantastyczny. Jedzie coś drogą i to strasznie hałasuje. Konfetti. No to tyle. Nic więcej nie dostałem. Subcio. Tak, słuchajcie. Prawda jest taka, że karty po czasie działają ciut inaczej i ta karta ewidentnie już tu nie wyrabia. Może dlatego też, że jest trochę zapełniona, ale nie wiem. Dobrze, że miałem nowe. Dobrze. Nawet bardzo dobrze, słuchajcie. E, Okej, nie wiem jak długi wyszedł ten odcinek. Na prawdopodobnie niezbyt, bo tutaj jest trochę teraz z tym czasem, nie wiem, GoPro mi zawsze czas wyświetla. Um, I szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia, ale jeszcze sobie popykamy, bo jeszcze mamy nam pełno zadań. Nie wiem, prawdopodobnie teraz jest w okolicach piętnastu minut ten odcinek, a to jest zdecydowanie zbyt krótkie. Kto tak uważa, łapa w górę. Ja uważam, że piętnastominutowy odcinek to nie jest odcinek, to jest jakieś, nie wiem, wprowadzenie tylko. Teraz się dopiero zacznie. Chciałem pograć na multi, ale jest ta godzina, o której nie bardzo to jakby mogę uskutecznić, więc no troszkę sorry, ale będę nagrywał następne już popołudniami, więc mam nadzieję, że będzie ok. Um, co teraz? Teraz kolejne zadanie tutaj, bo trzeba je powykonywać, żeby mieć ten mnożnik jeden siedemdziesiąt pięć, żeby od kolejnego odcinka już, słuchajcie, yy, zająć się zdobywaniem poziomów na postaciach, bo mi strasznie na tym zależy, a to, no, brakuje tego trochę, tak? Też zdobywanie pieniędzy, żeby odblokować postacie z dodatku, no nie wiem kiedy to robić wszystko. Yy, co jest u zombie? Nie, operacje cmentarne, tylko nie to. To ok, jako pirat, super. Fajnie, jeszcze raz tam pójdziemy. Pięć zombie jako cytryn w kształcie kuli, też fantastyczna opcja. Bombą fasolową groszkostrzelca, fajnie. Ukończ pięć, pięć fal bossów w operacjach, tylko nie. Pokonaj innego bossa Yeti. Czy Yeti się uruchamia na, tutaj na ogrodzie? Chyba nie do końca, ale mamy tak, raz, dwa, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć, od, pięć zadań, które, które możemy wykonać tutaj, więc spoko.
Najpierw um, jako groszkostrzelec. Bomba fasolowa groszkostrzelca. Cześć, po co ty przyszedłeś za mną? Ja nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Bomba fasolowa groszkostrzelec. A weźmy tego podstawowego. Simple. Po podstawowy. Nigdy tego nie używaliśmy. Ja nie pamiętam, kiedy to używaliśmy ostatni raz. Ty, ale ty szybki jesteś? Na, naprawdę, coś ci chyba trochę brakuje. To było przyspieszenie? Przecież to w ogóle nie działało. To już druga rzecz, która w tym odcinku nie działa. Pierwsza to kamera, druga to przyspieszenie. A to ci ciekawe. Ale kamerę już naprawiłem. Działa, fajnie. Mati, musisz sobie pam- przypam- spamiętać, że ta karta nie. Wek, koniec. Bo jestem przyzwyczajony, że tą kartę wkładam. Muszę sobie przypomnieć, że nie. Że, że na pewno nie. Dobra. E, co teraz? Chodźcie tutaj wszyscy, jak najwięcej was tylko może być. Puścimy wam bombę fasolową. Come on. Super. Poszła! I to równo. Ona się nawet stosunkowo szybko odnawia, więc to będzie zadanie naprawdę bardzo, bardzo szybkie. No dobra, ale jeden, a gdzie reszta? Niech się reszta przebudzi, o właśnie. No i patrzcie, doładowanie nie działa. Ej, Electronic Arts, coś wam tu nie śmiga. Ja się nie mogę doczekać na kolejną część tam wejście. Przepraszam, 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 przepraszam. Atak szaraków, jedenaście was jest. Jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę muszę pobiegać wokół tej niebie- zielonej, przepraszam, zielonej linii. Come on, come on, come on, come on, come on. Panie jest. Ilu was? Ej, przecież miało was wszystkich załatwić. Ilu was załatwiło? Już tylko po pokonam tego i zobaczymy. Pokaż. Ej, no bez jaj, że tylko tylu. Nie, nie fajnie. Nie fajnie, ja się obrażam. Koniec grania. Nie ma, nie gram. Ej, nie, wyłączyło się. Dobra, to czyli karta pamięci nie do końca była, nie była błędem tej... Prawdopodobnie bateria. Mati to ogarnie. Ja to ogarnę, ale potem. Tu, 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 tu. Na razie muszę szaraki załatwić. Chwila, załatwię szaraki i będę robił z kamerą. Chodź, chodźcie, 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 chodźcie. A, bo ja wiem, bo jeden popycha wszystko. Jeden wszystko popycha, a potem się dzieją takie rzeczy. Przepraszam. O, chwila, zrobimy coś takiego. Teraz się GoPro włączy na zasilaniu. No patrzcie, a dobra, już wiem. Wiem, co jest bólem. Od następnego odcinka będzie chyba dobrze. Tego po prostu nie ładuje tak, jak powinno. To jest przez tego, przez, przez Windowsa, przez kabel, przez cokolwiek. Coś, co trzeba zmienić. Szaraki pokonane. Ile jeszcze was muszę pokonać tym? Tyle. Aha, tak jest. Mati odkrył ból.
Już wszystko wiem. Musicie tu podejść. Piraci, chodźcie tu do mnie. Come on. Będzie boom. No, ile jeszcze? Jeszcze jeden, no nie wierzę. Dobra, to, to już możecie mnie w sumie załatwić. Ja sobie wrócę do bazy. To nie jest moja baza, moja baza jest tam. Come on. Do przodu, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze kawałek, jeszcze trochę, przeżyję to. Chciałem, żeby mi się odnowiło, ale chyba już, chyba już koniec, chyba po mnie, padnę. Utracono flagę, wszystko utracono, jej, jaki smutek. Masakra. Tak kabel nie działa tak, jak powinien. Co ty tam wrzeszczysz, groszko strzelec? Spokojnie, ja tu tylko uskuteczniam zasilanie. Trzeba naładować po prostu baterię. I to jest powód, dla którego to się wszystko chyba chrzani. O, widzicie? Teraz podłączyło, a w siódemce czegoś takiego nie było. Teraz odłączyło. Dziwaczne to jest. Tak nie powinno działać. A ja wróciłam. Jeszcze jedną groszko strzelcową, znaczy fasolową bombą. Trzeba uskutecznić coś. Come on, chodźcie tu. Jednego. Trzeba mi tylko jednego. Ni-, nic więcej nie wymagam. Dlaczego trójka nie działa? Tego też nie wiem. To ci ciekawe. Dajcie zombie. Come on z nim tutaj. Jednego chociaż, no. Masz fasolkę, weź ją. Chcesz fasolkę? Bierz, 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 bierz. Aha, Mati wy-, wyczaił zadanie, super. Dobra, słuchajcie, bo mam problem z tą kamerą. Ja ją ogarnę do, do, do kolejnego odcinka po prostu. Ją naprawię. Nie będzie problemu, przetestuję ją, także spoko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz kończymy. To tyle. Sorry za te błędy, za to cięcia takie dziwne, ale, ale tak akurat musiało być. Czasem się takie rzeczy zdarzają, przez to mieliście troszeczkę ciekawiej, mam nadzieję. I teraz to tyle. W opisie macie wszystko. Bardzo serdecznie Was zapraszam na Stranded Deep, na otwieranie kluczy, na różne inne ciekawe rzeczy. I teraz to tyle. W outro poleci kolejny film. Trzymajcie się gorąco. Cześć. Na razie. Pa.